Deficyt informatyków na rynku szacuje się w tym momencie na mniej więcej 50 tysięcy i on się pogłębia z roku na rok i z roku na rok będzie coraz większy. Wynika to z tego, że koniunktura na rynku teleinformatycznym jest bardzo dobra. Szacunkowy wzrost rok do roku mniej więcej wynosi około kilkunastu, nawet 20%. Z jednej strony małe i średnie firmy napędzają ten rynek i tą koniunkturę. One próbują nadrobić ten dystans technologiczny, jaki dzieli je od tych dużych, dobrze zinformatyzowanych przedsiębiorstw. Ale coraz częściej też rodzinne firmy informatyczne, rodzinne firmy decydują się na zakup oprogramowania polskich producentów. I to wszystko powoduje, że tych rąk do pracy potrzeba z roku na rok coraz więcej, no a tych rąk po prostu brakuje.
Kogo potrzebuje się w sektorze IT?
Potrzebuje się w zasadzie z pracowników o bardzo różnych specjalnościach. Z jednej strony programistów, ale też konsultantów, wdrożeniowców, konsultantów z dużym doświadczeniem także biznesowym. My na przykład potrzebujemy takich osób z doświadczeniem produkcyjnym. I muszę przyznać, że mamy czasami kłopot ze znalezieniem takich osób. I to z jednej strony kłopot mamy ze znalezieniem takich pracowników o dużym doświadczeniu, ale też także z tymi osobami, które kończą wyższe uczelnie, no i próbują się jakoś na tym rynku informatycznym odnaleźć. Myślę, że tutaj jeden z problemów, z jakim się borykamy obecnie na rynku pracy, tym informatycznym, jest to, że uczelnie z jednej strony wypuszczają zbyt mało absolwentów w stosunku do potrzeb pracodawców. Rynek informatyczny rośnie w kilkanaście procent rok do roku, natomiast tych absolwentów jest kilka procent więcej rok do roku, a jeszcze będzie niedługo niż demograficzny, więc będzie ich coraz mniej. Z naszych doświadczeń wynika, że młodzi ludzie mają bardzo wysokie umiejętności informatyczne, co wynika z takiej powszechnej digitalizacji, internetyzacji życia, ale też takiej tendencji do samokształcenia się. Z drugiej strony widać też, że te osoby, część z tych osób, które kończą wyższe uczelnie techniczne, nie zawsze spełniają kryteria stawiane przez pracodawców, a one, umówmy się, nie są specjalnie wyśrubowane.